Aha.
No to uwaga, czyli za chwilę będzie to hasło go, go, go. Widziałem, że Michał Paluta też tam coś jeszcze przed chwilą pisał, ale już odłożył telefon i już chyba na tej ostatniej rundzie nie będzie pisania. Michał Kwiatkowski, jak widzimy, wpisuje teraz tekst, a więc to chyba zaraz będzie właśnie to go, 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 po którym rozpocznie się ostatnie okrążenie.
Tak. To zaraz wam powiem, co Michał pisze.
A Michał Kwiatkowski stoi przy lustrze i będzie dwóch Michałów Kwiatkowskich. Proszę, jak się nam oni rozmnożyli. Mamy teraz na ekranach dwóch mistrzów świata.
Tak jak killerów dwóch.
No więc...
Uwaga! Go, go, go! Race start now! Napisał Michał Kwiatkowski.
No i co?
No i Kamil Gradek, jak widzimy tutaj, tak.
Kamil Gradek prowadzi, ale go teraz objechali. Gradziu, no podkręć tam, zobacz, złap jakieś koło.
No ale teraz rozpoczęła się prawdziwa walka. Teraz rzeczywiście już każdy będzie dawał z siebie wszystko. No i przypomnijmy, ponad 1300 osób i oczywiście każdy z amatorów marzy o tym, żeby dołożyć Kwiatkowi, Michałowi Palucie, Matteo Trentinowi, <laughs> Łukaszowi czy Kamilowi, czy innym zawodnikom. Jest, przypomnijmy, i Przemek Niemiec, no i jest nasz reprezentant Darek Baranowski, reprezentant Eurosportu. Tomku, my się też musimy sprawdzić teraz jako dyrektorzy sportowi, powinniśmy jakąś strategię opracować na to ostatnie okrążenie.
Nie, ja planuję, że ja dołożę Darkowi Baranowskiemu. Siedzę sobie wygodnie na krześle, patrzę, co się dzieje i tak sobie też w wirtualnym moim świecie, w moim mózgu, a może mi się to przyśni, jak dokładam Darkowi Baranowskiemu. Teraz patrzymy, Łukasz.
No ja
Czyli my sobie...
niestety no, wyjechałem trochę do przodu, tak niechcący. I tam ta grupa, która się ściga, no jadę na 70. miejscu, czyli no z przodu jest jeszcze dużo zawodników, którzy już tam za chwilę niemalże do tego wulkanu będą się zbliżali, a ta grupa, która no nie widzę niestety, ale ja...
A kto prowadzi, możesz powiedzieć?
O, Michał teraz napisał, że jedzie na 550. miejscu. <laughs> Także nie jest to oczywiście cała moc Michała, no ale to właśnie taka miała być jazda. Niestety inni pojechali do przodu. No ja teraz tak sobie jadę i może powiem, jak dojadą do mnie ci wszyscy walczący z tyłu, ci ścigający się naprawdę, bo na pewno mam troszkę, może z 2 minuty nad nimi przewagi, ale pewnie na mecie będę dużo za nimi jeszcze.
Chyba Łukasz Wiśniowski się zagina, patrząc na obrazki kolarzy, przyjął taką czasową pozycję i jak widać było też po tych watach, no bo tutaj jest taki miernik mocy i prędkości, no to Łukasz, o, teraz już chyba zwolnił i się uśmiechnął.
No.
Pozdrawiamy cię, Łukaszu, bo chyba nas słyszy.
Tak, ale troszkę nie wiemy, czy to jest ta pierwsza grupa, w której jedzie w tej chwili Łukasz Wiśniowski, no ale cały czas jego nam pokazują realizatorzy.
Adamie, powiedzmy sobie szczerze,
Znowu w tym tunelu jesteśmy podmorskim.
że nic nie wiemy, Adamie. Powiedzmy sobie to szczerze.
No niewiele wiemy, to prawda.
<laughs>
Wiemy mniej więcej, kto startuje, ale tak co się dzieje na trasie, no to tak średnio rzeczywiście, no bo nie ma, mnie przede wszystkim, Tomku, brakuje tego dźwięku helikoptera, nie brakuje ci trochę, trzeba by nagrać jakiś taki dźwięk i puszczać.
Tak, no ale koła słyszę. Natomiast no, ciężka to jest praca też dla komentatorów. Staramy się Państwu pokazać, jak to ściganie wygląda. Może ktoś zdecyduje się, żeby też brać udział w tego typu wyścigach, ale dla nas to też jest ciężka praca, więc może małżonki, no bo komentujemy też z pokoju, skoro wyścig jest z pokoju. O, jest helikopter.
O, no i to jest to. To jest to. To nie wiem, jak on w tunelu wleciał, ale w wirtualnym świecie wszystko jest możliwe.
No widzisz, mówisz i masz, tylko jak ten helikopter leci w tym tunelu, to ja sobie nie jestem w stanie wyobrazić nawet wirtualnie.
Panowie, komunikat z trasy, tylko że
No właśnie,
Tak, Darku?
prawie was nie słyszę, bo ten helikopter tak strasznie hałasuje.
Mieliśmy.
<laughs> Właśnie przed chwilą przejechał koło mnie Przemek Niemiec. Poszedł jak burza do przodu.
A koła nie złapałeś?
No proszę.
Nie, nawet nie miałem szans.
No proszę, czyli Przemek w dobrej formie, Przemek też cały czas utrzymuje dobrą dyspozycję, jeździ po trasach. Ostatnio mi mówił, bo z nim rozmawiałem, Przemek mi powiedział, wiesz co, no jeżdżę po trasach Tour de Pologne, bo jakby mnie zatrzymali, to w razie czego mówię, że sprawdzam, że jestem szefem od trasy Tour de Pologne i że muszę po prostu tutaj, że jestem w pracy.
No i popatrzmy na naszych bohaterów. Matteo Trentin spokojnie, Łukasz Wiśniowski, to są zawodnicy na dole też. Michał Paluta jakby przyspieszał w tej białej koszulce mistrza Polski. Cały czas spokojnie Kamil Gradek, no i spokojnie dwóch Michałów Kwiatkowskich, którzy nam się w tym wyścigu cudownie rozmnożyli.
No i gdzieś tam jest także Michał Gołaś, jak wiemy, ale no tempo jest tutaj bardzo, bardzo mocne. Jest ten ogień, o którym często mówimy, bo rzeczywiście na tej ostatniej rundzie kolarze poszli bardzo ostro. 11 km pozostało do mety. Przypomnijmy, te ostatnie 4 km to jest ten zasadniczy podjazd, ale on zaczyna się już nieco wcześniej. Znowu mamy helikopter.
Halo, halo, tu helikopter. Ale Bogdan Szymański tych czasów nie dożył.
Tak, chyba nade mną leci, bo aż tak mi powiało.
No to taki przyjemny, przyjemny wiaterek. To te wiatraki, które tutaj też są ustawione, jak widzimy przy trasie. Tam mamy jakieś włoskie wille, jest też taka trasa na Batofi, gdzie można pojeździć sobie w architekturze włoskiej, poczuć się jak na Strade Bianche czy innych wyścigach. Obserwujemy teraz znowu Michała Kwiatkowskiego. Darek, czy ta kolarze, którzy się ścigają, już wszyscy dojechali do ciebie?
Nie, jeszcze nie. Ja tak jadę sobie, no tak nie, tak lecę sobie 3 waty na kilogram. O, Marek Rutkiewicz jest za mną. Też w tym roku w drużynie Mazowsza. Także Marek Rutkiewicz mnie dochodzi. A ja tak, no sobie lecę. 3 waty na kilogram i to jest moja taka przelotowa, <laughs> powiem, prędkość.
3 waty na kilogram cukru, bo nie usłyszałem.
Cukru pudru.
A, no to ten puder tutaj leciał.
Trzy waty cukrowe na mecie w nagrodę.
Tak, ja już mam 31 kilometr trasy. Czyli jeszcze 9.
No właśnie, przypomnijmy, 40 kilometrów.
A my mamy jeszcze 10, więc to strasznie wyprzedzasz nas, Marku. To nieuczciwe. Następnym razem dostaniesz rowerek na 3 kółkach. Można na takim jeździć?
No można też wpiąć w trenażer rower MTB oczywiście. No tutaj w świecie Zwift też można sobie wybrać rower MTB. Wtedy się jedzie na góralu. Też jest taka trasa, gdzie można przypiąć telefon na kierownicę i można na rowerze MTB jechać po takiej trasie, gdzie trzeba skręcać kierownicą, aby utrzymywać tor jazdy. Też są takie możliwości.
No ale mam wrażenie, że ściganie zrobiło się rzeczywiście poważne, bo widzę, patrząc teraz na naszych kolarzy, których możemy podglądać, że już teraz nie ma SMS-ów, nie ma telefonów, już wszyscy ręce na kierownicy i już teraz jest prawdziwa jazda, prawdziwe kręcenie. Michał już też Kwiatkowski ociera pot z czoła, a jednak Michał Paluta jeszcze z telefonem. No proszę.
Bo chciał do ciebie coś napisać.
Boję się tylko, żeby mnie nie rozjechali.
<laughs> Ale nie ma tutaj rozjeżdżania, bo kolarze w taki fajny sposób siebie przenikają i w momencie, kiedy jest ponad 1000 uczestników, no to zmieszczą się nawet na tych wąskich drogach.
Czegoś...
O, grupa z Markiem Rutkiewiczem w tym momencie mnie wyprzedziła. Ależ oni cisną po 5 watów na kilogram.
To już, no Michał Kwiatkowski też teraz 4,6 wata na kilogram.
No Marek lubi podjazdy. A więc idzie, idzie mocne tempo, znowu nadlatuje helikopter, tak jest.
Jest helikopter.
A więc będziemy mieli obraz do końca prawdopodobnie z helikoptera.
A do tych wiatraków, wracając jeszcze do tych wiatraków, które wieją nam kolarzom tutaj, no to są takie fajne. Ja mam taki, który ustawia się do mojego tętna. Gdy mam tętno wyższe, to on mi mocniej dmucha. A jak mam tętno niższe, no to i on dmucha słabiej.
No a to już mało się pokrywa z realnym światem, Darek. To w realnym świecie jednak to tak nie jest. A masz taką możliwość, żeby ci tak powiało, że będziesz, że się porobią ranty?
Mogę też ustawić siłę wiatru odnośnie prędkości. Czyli jak będę jechał szybko, to mnie zdmuchnie z roweru.
<laughs> Nie, to tak nie ustawiaj dzisiaj. Dzisiaj dojedź do końca. Stoisz w pedałach, widzę już teraz rzeczywiście poważna sprawa.
No, tak, zaginam się, bo idę do tej grupki Marka Rutkiewicza dochodzę. O, jest Matteo Trentin obok mnie, czyli no, wicemistrz świata z CCC Team. Teraz jadę obok Matteo.
Ale obok Mateo jedzie Łukasz Wiśniowski, coś kręci.
Nie, ja jadę obok Matteo. Ciao Matteo, come stai?
No to teraz doborowe towarzystwo. A coś Matteo Trentin chyba próbuje powiedzieć, ale zdaje się, że nie mamy możliwości, żeby słyszeć tego, co mówią kolarze. My obserwujemy znowu Michała Kwiatkowskiego. To Michał Kwiatkowski jedzie teraz, Darek, jesteś w stanie powiedzieć, w której grupie?
Tak, Michał chyba ze 3 minuty około za mną.
Ależ dał dzisiaj, ale dałeś dzisiaj.
O, i widzimy wulkan.
No ale nie wiem, czy nie dostanę
Za bardzo się, Darku, załatwimy.
dyskwalifikacji.
Darku, byłeś reporterem, dziennikarze mogą się poruszać wszędzie, nawet teraz. Masz legitymację dziennikarską i w razie czego pokażesz.
Tak, ja chciałem po prostu zdawać relacje z każdej grupy.
Tak, tak, no o to chodziło, tak się umawialiśmy.
<laughs>
A teraz tak wracam do tyłu.
Czyli przed samą metą zdajesz z ostatniej grupy relacje, tak?
No myślę, że na samej mecie to już gdzieś tam za Michałem Kwiatkowskim będę jechał.
No i 7 kilometrów pozostało w tej chwili do końca naszego pierwszego w historii wyścigu wirtualnego organizowanego przez Eurosport. Mamy nadzieję, że pierwszego, ale nie ostatniego, że będziemy się w ten sposób częściej bawić, częściej spotykać.
No to już czuję oddech. Czuję już oddech Michała Kwiatkowskiego na plecach. Oni są gdzieś około, no już może 2 minuty niecałe za mną. O.
A, to powolutku odrabiają, nie denerwuj się, Darku. Może jakieś skróty, a można tutaj jeździć na skróty?
Nie da się niestety. Znaczy nie niestety. Dobrze, że się nie da. <laughs>
A złapać za siodełko kogoś? A jakiś podjazd za samochodem?
Też się nie da.
Za samochodem?
We are already on the Volcan.
No też się nie da na szczęście.
Yeah. There's 5.5 to go.
We have
No i niektórzy kolarze rozpoczynają już ten podjazd pod wulkan, ten podjazd decydujący na ostatniej rundzie.
My group is going abroad. Who's here? Wadecki.
O, Piotr Wadecki.
<laughs> Piotr Wadecki attack.
Piotr Wadecki jest obok mnie.
really?
O, zaatakował z mojej grupy.
Yeah.
Piotr Wadecki atakuje.
Piotr, calmo.
Matteo Trentin. Matteo Trentin też tam idzie.
Eccolo, he's back. <laughs>
Chase him, chase him.
A teraz słyszymy
No
Super attack.
jakieś głosy, to Darku, co to słyszymy?
to ładna akcja.
Matteo Trentin chyba.
No, słyszymy Matteo Trentina teraz, tak?
Tak, bo zaatakował właśnie Piotr Wadecki, ale poczekał. Teraz jadę na kole Piotra Wadeckiego.
Eccolo, eccolo.
Ależ jest silny.
It's coming again.
Ale jest silny.
No widzisz, okazuje się, że jednak niektórzy trzymają tę formę. Teraz musi być tam strasznie gorąco na trasie, bo jakieś mamy jezioro wulkaniczne, jezioro lawy.
He just came off the car.
Tak, to już jesteśmy w wulkanie, zaczął się podjazd.
To może żółta koszulka z Tour de France się rozpuściła.
Zaraz się moja rozpuści.
No i spójrzmy, Michał Paluta skupiony, teraz patrzony w ekran, mocno kręci. Podobnie Michał Kwiatkowski, Kamil wstał w pedałach. No i Matteo Trentin mocno kręci, rzeczywiście tak jak mówiłeś, Darku, Matteo gdzieś tam z przodu.
A ja cały czas trzymam koło, skromnie mówiąc.
No to brawo, brawo jesteś.
Pokażmy może Darka, jak on wygląda. Halo, realizatorzy, jak Darka zobaczyć.
O, jest Darek.
O!
Jestem, tak?
No i te...
Jest. O, jest w tej grupie, doszliśmy, bo Matteo Trentin idzie mocno, doszliśmy grupę Marka Rutkiewicza. Jest Marek Rutkiewicz w grupie ze mną. Ale idę.
Dajesz, dajesz, Darku. Vamos! Dobrze, dobrze.
Vamos a la playa.
Ale.
Pociąg jeszcze, pociąg jeszcze, pociąg! Nie jaki pociąg, to helikopter.
No i coraz bliżej mety. Ile tam u ciebie, Darku? Bo my widzimy na ekranach w tej chwili 4 km, tyle ma Michał Kwiatkowski.
O, ja 3700.
O, to już niedługo będziesz miał.
3700, czyli ciągle jesteś wyżej.
Ech, ostatni śpiew.
Michał już powyżej 5 watów, jedzie prędkością 51 km na godzinę, to mówimy i oczywiście także widać puls Michała Kwiatkowskiego, a teraz po prawej stronie dwóch Michałów Kwiatkowskich. Nie mogę wyjść z podziwu, jak to pięknie wygląda, kiedy mamy dwóch Michałów Kwiatkowskich.
27 sekund jedzie za mną Michał. Ależ idzie jak burza.
No idzie mocno, mocno idzie ta grupka. Rzeczywiście tutaj Michał jest w środku, widzimy. Ale bardzo, bardzo ładnie. No chyba was dojdą, Darek, za chwilę. Chyba to jest ta grupa kontratakująca. Już niektórzy z niej strzelają, jak widzimy, nie wytrzymują tego tempa.
No ja cały czas w tej grupie z Protkiem Wadeckim, Markiem Rutkiewiczem i Matteo Trentinem.
Ale chciałbym zobaczyć, jak Michał Kwiatkowski wyprzedza Darka Baranowskiego.
No to zaraz możemy być tego świadkami, Tomku, bo ta grupa idzie mocno. Michał Kwiatkowski teraz dyktuje tempo w grupie goniącej i ona już tam ma kilku kolarzy przed sobą, ale to chyba to jest ta grupa, w której ty jesteś, Darku, przed nimi, czy jeszcze nie?
O! I tak.
Uff, trudno powiedzieć, mam 3100 do mety. Tak, moja grupa się już porwała. Puściłem koło od Piotra Wadeckiego i Trentina.
To nie grupa się porwała, tylko ty się porwałeś.
A widzisz, bo teraz ta grupka... Ale już dochodzą do tej całej większej grupki. Doścignęli dwóch kolarzy, a teraz przed nimi rozciągnięta chyba ta grupa, o której mówiłeś, w której jechałeś jeszcze przed chwilą, Darku.
Tak, tak, już tam czuję na plecach.
Teraz stoimy przy brzegu szosy na krawężniku i sprawdzamy, gdzie jest Dariusz Baranowski, gdzie jest Michał Kwiatkowski, ależ to będą obrazki, ależ piękne ściganie.
No i tam chyba Przemek Niemiec także w tej grupce się pojawił. Jechał. Teraz spójrzmy, ależ rozciągnięte to wszystko.
No, Michał... No jeszcze mnie grupa Michała Kwiatkowskiego nie doszła, ale są blisko za mną. Ja mam 2700 metrów do mety.
Dasz radę, Darku. Dasz radę, to jest twój życiowy wyścig, pamiętaj. Jeszcze nigdy nie jechałeś na rowerze i nie komentowałeś coś takiego.
Bidon wody, potrzebuję asystę.
Motocykl był, ale rower jeszcze nie.
Darek, stoimy przy drodze. Czekaj, może zaraz samochodem podjedziemy do ciebie.
O, podjechał wóz.
A, jest Agnieszka, jest Agnieszka.
Widać samochód?
Dziękujemy Agnieszce za wspomożenie naszego zawodnika.
Bidony. A jeszcze trochę wiatru, bo wentylator mi nie wytrzymuje.
Tak jest.
Ale akcja, ale walka.
<laughs> No, i proszę, to są te domowe warunki. Dawaj, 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 dajesz, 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 Darek.
O, pięknie.
Tylko, Darku, żebyś z pokoju nie wyjechał, bo wyścig się nazywa wyścig spokoju. To zostań w spokoju, wyjedź w spokoju.
<laughs> No i nie mam obok basenu, tak jak Tomek Marczyński, żeby wpaść od razu do niego.
No i popatrzmy, 2 kilometry mamy.
Tutaj mamy, tu widzimy 2 kilometry, tak.
Tu jest Michał Kwiatkowski.
A ja 200.
Tak.
Matteo Trentin ciągle z uśmiechem. No to czyli Michał już jest przed tobą, Darek.
Nie, nie, widzę na liście jeszcze za mną, to coś nie tego jest.
<laughs>
Ale nie tak jest z listą, czy... Bo to ciekawe, jak to teraz wygląda. No widzimy wyraźnie spodenki z napisem Ineos Michała Kwiatkowskiego.
Tak, tak.
To zaraz pewnie będzie przede mną, bo to jest trochę opóźnienia. 1800 do mety.
No i pokazał się nam, a tutaj pokazał się nam na ekranie już ostatni kilometr.
No to dla tych pierwszych kolarzy, bo ja jadę na 102 miejscu niestety.
Ale to piękny wynik, Dareczku.
No 101, celuję w 101 oczywiście.
To niech tam cię koledzy przepuszczą, jak już są tacy mili, ale...
O, Michał Gołaś mnie dochodzi.
No,
Michał Gołaś mnie dochodzi.
a
I Kamil Gradek.
Michał KWIATKOWSKI wyprzedza kolejnych.
Teraz mnie... Ale mnie wyprzedził Michał Gołaś z Kamilem Gradkiem. Ależ poszli. O, jest, dogoniłem Piotra Wadeckiego. Brawo. No, trzymaj Piotr koło.
Ależ Michał KWIATKOWSKI się rozkręcił na tych ostatnich kilometrach, idzie bardzo mocno na tym podjeździe.
Michał... Oj, oj, oj. Zaraz zobaczycie, jak mnie wyprzedza Kwiatu. Jest 6 sekund za mną.
O, to teraz ten moment.
Idzie 5 watów, Michał. Ponad. A ja 3.
Ale nie czytałem, żeby Wojtek Pszczolarski startował, a taka koszulka, ta czarno-żółta jakiego?
Wyprzedził mnie! Teraz, teraz, teraz! Teraz mnie wyprzedził Michał KWIATKOWSKI. Ale idzie.
To wskakuj na
O, było to widać.
Chyba na koło nie siądziesz, co?
koło.
Nie, nie siądę. Nie ma takiej możliwości.
A jakiś motorek?
Idzie pięknie.
To już by nic nie pomogło. Ależ Kwiato poszedł.
<laughs>
Michał Paluta teraz mnie też wyprzedził.
No pięknie, pięknie.
Ależ idzie mistrz Polski również. Ho, ho, ho. 7 watów na kilogram idzie Michał Paluta.
No to pięknie, widzimy tam te reflektory, które oświetlają nam zawodników.
A ja 3,5.
Znowu wracamy do Michała Kwiatkowskiego. Jest tam przed nim cały czas grupa kolarzy, no ale to już jest końcówka podjazdu. Teraz po takich deskach muszą jechać. To jest też nawierzchnia, po której pewnie dosyć nieprzyjemnie się jedzie.
Tak, są te deski, a później jeszcze będzie asfalt i końcówka, tak jak mówiłem, jest jeszcze bardzo stroma.
A teraz widzieliśmy, jak Michał KWIATKOWSKI pogubił rywali. Kolejni odpadają, strożą się już wulkany. Już niecały kilometr do mety. Obserwujemy dojazd Michała Kwiatkowskiego, który teraz zbliża się do 6 watów na kilogram. Puls, jak widzimy, też duży, 162 uderzenia, a prędkość, no ale jedziemy pod górę, pamiętajmy o tym, 33 km na godzinę.
Darek, ten kolarz obok Michała Kwiatkowskiego w koszulce CCC Team to jest Michał Paluta właśnie? No my nie widzimy niestety tych nazwisk.
Chyba Piotr Wadecki siadł na te koło, bo jechał ze mną.
O, brawo.
Jak mnie Michał KWIATKOWSKI wyprzedzał, to Piotr Wadecki wsiadł na koło.
Tu jest Michał. Teraz Michał Paluta, bo on ma ten znacznik.
A teraz Michał Paluta chyba.
Tak, Michał Paluta
Tak, tak, i
A,
idzie też bardzo, bardzo...
wyprzedził teraz Michała Kwiatkowskiego.
idzie.
No, pięknie poszedł Michał Paluta.
Tak, Michał Paluta obok mnie. Tak, prawie 7 watów na kilogram jechał obok mnie.
A więc mistrz Polski, no i widzimy go teraz.
To są liderzy, są oznaczeni tymi złotymi herbami.
Tak, z tym kominem to są liderzy.
No, stojąco teraz idzie Michał Paluta, trzyma się Michał KWIATKOWSKI. Kwiato na razie nie wstaje z siodełka.
Nie, już Michał KWIATKOWSKI wyprzedził Michała Palutę, wyprzedził Kwiato,
Michał KWIATKOWSKI już chciał ręce podnosić.
a to jeszcze nie ma mety, chociaż kilometr zero jest meta.
No tak.
To jest meta, ta brama.
To jest meta, to jest meta, tak? Widzieliśmy Kwiato tam przymierza się do tego gestu podniesienia rąk. A więc jest meta, jest zakończenie. Teraz Michał Paluta także ręce podniesione w górę. Prezentuje koszulkę mistrza Polski. No nie może jej prezentować na realnych trasach. Może ją przynajmniej zaprezentować tutaj. Bardzo walczył o nią, marzył o niej. No i teraz może ją chociaż tutaj pokazać.
Ale teraz dajmy Darkowi dojechać do mety.
Ja mam
Pokażmy Darka, jak on finiszuje. Też ręce w górę. Darku, ile masz do mety?
100 metrów.
Dawaj, vamos, vamos.
90 metrów.
Dajesz, dajesz, Darek, dasz radę dojechać.
90.
Ale, dajesz, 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 Darek, dajesz, dajesz, dajesz.
Prosimy cię, walcz, Darek, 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 gdzie ty jesteś? Nie ma żadnych kolarzy.
45 metrów.
Dawaj, jeszcze 45 metrów.
500.
Już jest ta grupa. Jest tutaj Dariusz Baranowski.
Jest, jest, jest.
Za chwilę będzie finiszował. Jest, brawo Darku.
Brawo, brawo Darek, jest Darek Baranowski.
O, ale.
Darek, podnieś, podnieś rękę, chociaż jedną. Tam na ile masz siłę. Tak jest, wyścig ukończony. Nasz reprezentant Dariusz Baranowski jest na mecie. Świetna jazda.